Jej, udało mi się. Hura po drugim razie. Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake. Tak, tam kartka strony jest tam.
Przylepienie karteczki. Dobrze.
Tu na końcu.
To prawie całe zdanie.
3 z 9 mam zebrane. Dobrze, idziemy do Kassandry. Zobaczymy, jaką tą kolejną lokację tam będziemy mieli.
W końcu! Bikini Dolne znowu jest tak nieprzewidywalne jak dawniej.
Zobaczymy, jaką umiejętność będziemy mieli, bo z każdym kostiumem jest coś tam nowego, odblokujemy.
Słuchaj, uwielbiam Halloween, ale czy to nie jest już lekka przesada?
Słodka i lepka.
Lub właśnie jakieś tam bujanie, lub właśnie taki kop, jak widzieliście, ten z pół obrotu, można powiedzieć. Dobra.
Przypadkiem usłyszałam, że tęsknisz za swoim ślimakiem, Wacusiem.
No, Gacuś, Wacuś. <laughs> Gacusiem jak już.
Gacusiem.
No, a nie Wacusiem.
Tak, Gacusiem. Cóż, ten kosmiczny kostium pozwoli ci przejść przez portal, do którego został wessany.
Wacusiem. O. O, jaki? Jaki?
Ale uważaj, kochanieńki.
Jaki?
Ten twój ślimak jest w poważnych tarapatach.
Dawaj kostium, pani. <gasps> Jej, jestem kwiatuszek. Słoneczko. No też.
Uuu, piękny kwiatowy kostium. Pewnie wybieramy się do jakiejś spokojnej krainy, pełnej słońca i dobroci.
Aha, się kurczę zdziwisz. Się zdziwisz, panie. Będzie zaraz Halloween ci się pojawi i będzie oj, oj, oj.
Wystarczy odrobina.
Będziesz kwiatuszkiem.
Zobacz, dynie się uśmiechają.
Rzeczywiście.
Czemu chciałam?
Co je tak bawi?
Pewnie o to chodziło. Aż trafi ostatni. <laughs> Będzie... A. Ale jak ja skoczę tam? Hello? Czegoś mi brakuje. Ja tam nie umiem skoczyć. Jak ja mam tam na górę? O, dobra, mniejsza. Idziemy dalej. <laughs> Nie będziemy przedłużać. Nie, nie, nie. Jestem kwiatuszek.
Nie upadaj na duchu, Gacusiu! Idę po ciebie!
Jestem kwiatuszek. O, nie to. Czemu się wydaje, że będzie coś bardziej strasznego niż <laughs> kostium tego przewiduje. No właśnie.
Patrz na te stworzenia, Patryku. Są...
Zabawne?
Creepy!
Nie! Straszne!
O, tak, tak, to był mój drugi strzał.
O, całe to miejsce jest przerażające.
O, możecie tak zostać.
Jest zimne, wilgotne i śmierdzi jak śmietnik za kubłem pomyj.
To samo można powiedzieć o tej kałuży szlamu, w której stoisz.
O kurczę.
Fuj, to pewnie szczątki ofiar potwora, który tu grasował. Szybko, musimy znaleźć Gacusia.
Gacusia. Halloween! Moje klimaty, dziękuję. Kandy przez K, nie przez C.
Ach.
No. Uuu. Już lubię.
O, proszę!
<laughs> Dniuszki zadowolone. Jaką umiejętność naumiemy się? Może to. I hop! Da się? Jej, ale szybko. Jej, no bez przesady, co ty robisz? Ci się wszyscy obrażą, cię zjedzą, cię Z czego?
Uuu, jeszcze więcej galaretki. Ku pamięci Karla. Nie odszedł, lecz został zapomniany.
Tam u góry są jakieś te, ale i tak tam nie doskoczę, więc... <laughs> Chyba żeby była ta monetka ta.
O, proszę!
O, proszę się skuła. O, proszę, ale tu trafi może. Dobra, tyle, idziemy dalej. Tam zostawiam na razie wszystko tam.
O, proszę!
Mniejsza z tym na razie. Idziemy do przodu. Tam karatek. O, będzie jakiś ten? Nie, myślałam, że jakiś Frankenstein czy co.
Chowaj się, SpongeBob.
Nie można go! Halo, ale ja chcę! Ty możesz chcieć, a on ma cię w nosku. <laughs> Halo, to jakiego mam? A, nie można go od góry. Nie. Co on mi zrobi? Co on to ma? Nie chcę wiedzieć, pa. Chyba nie sądzę, żeby się dało to ogarnąć. <gasps> Ale przecież... Ale powinnam trafić. I o co chodzi z tym przeciwnikiem? Czemu nie mogę...
Patrzcie na mnie!
Może w kwiatuszku nie Jak to brzmi w kwiatuszku.
A, co to było?
Straszny szlam. To strach.
O, zostawiam go, wiecie, bo nie wiem. Może jakąś umiejętność odblokuję.
Może spróbujmy się schować w tych krzakach. Albo może chodźmy do domu.
O, do domu.
Tak, mam unikania strasznej galaretki. <laughs> Krzaczki z oczami. Nie, wcale to nie jest podejrzane i dziwne i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Ale fajne, no, motyw fajny. Naprawdę, dużo fajnych rzeczy dodali względem tej pierwszej części, ale krzaczki się nie ruszają.
Może po prostu potrzebuje światła do czytania.
Światło do czytania, jasne. Idź sobie już, proszę cię. Pa. Pa. Ja jestem krzaczkiem wesołym. Wesoły krzaczek. Mówi dzień dobry. O!
Pamiętaj, SpongeBob, udawaj, że straszne znaczy to samo, co zabawne i baw się z nim w chowanego.
U mnie tak!
Świetny pomysł. I wygramy, bo one nawet nie szukają.
O, jakie oczka. Fajne, kurde, naprawdę zajebiste to jest. Tak, dziecko się znowu odzywa we mnie. Nic nie poradzę. Nic nie poradzę, kurde, dziecko ze mnie. Zawsze było, zawsze będzie. Nagrodę! SpongeBob galaretowaty. Trafi? Trafi, trafi, hura. I co tu? Straszny okrzyk. O! O! Czyli będziemy go zakrzykiwać. Od tyłu czy obojętnie? Od której strony?
Słodka i lepka. Auć!
<gasps> Jadł mnie. Ale jak ja mam to robić? Mamo. Ja nie umiem.
O, proszę!
Nie, bo tamten mnie widzi. Kurde. Stój! No nie. <laughs> Bu.
O, proszę!
<laughs> Ktoś się boi kwiatka. Ten nie widział kwiatka.
O, dziękuję, Patryku, dziękuję.
Super. Jesteś taka zajebista. Śpiewaj, bo to...
To nie te programy, to nikt nie oczekuje śpiewania z swojej strony. Chyba. Nie, wszyscy oczekują.
O, co za potwór mógł porzucić tak batonika?
<gasps> Oh no.
Niedojedzonego, samego, bez papierka.
O nie.
Musimy znaleźć Gacusia, zanim podzieli los tego batonika.
<gasps> Bez papierka.
Może pomożemy temu batonikowi znaleźć bezpieczne miejsce. Niestety, zostawiłem swoją torbę na batoniki w torbie na torbę na batoniki. Chyba wobec tego muszę go włożyć do buzi.
O Boże. <gasps> Nie.
Zaczekaj chwilę. Coś w tym szlamie wygląda bardzo znajomo. Wapń z lekką nutką białka i mnóstwem miłości.
<laughs>
To nie jest szlam, to śluz. Śluz Gacusia.
To mnóstwo śluzu jak na takiego małego ślimaczka.
O Boże.
Pewnie jest przerażony. Musimy go znaleźć.
Nie skomentuję i nie powiem, co ten. Resztę sobie dopowiedzcie sami.
Musimy tylko trzymać się tej ścieżki śluzu, wiodącej przez mroczne, straszne, przerażające miasto.
<laughs> A tam. A tam. A tam. A opowiadasz. Nic nie ma strasznego.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
A muszę iść tam tędy? Tam jest jakiś przycisk w ogóle. Chciałabym dół zwiedzić, ale wydaje mi się, że nie będzie czasu. Znaczy,
Hop.
czas zawsze jest, ale wiecie, takie chodzenie moje tu i tam dla ludzi może być nudne. Więc jakoś sobie coś tam poogarniam, tak trochę.
Słodka i lepka.
Tak trochę. Tak trochę. <laughs> Tak trochę. Powiedziała, a i tak kurde będzie pół odcinka, całe odcinki, parę pod rząd będzie, ona rozwala ten skrzyneczki, tiki.
Chcesz tłustego kraba? To pizza dla ciebie. O, proszę!
Tiki taki. <laughs> I kasztanki. <clears throat> Myślałam, że mogę drzwi otworzyć, bo się jakoś tak zaświeciły dziwnie. Dziwnie magicznie.
O, proszę!
A czy ja mogę wejść na górę? Szukam też tych... O właśnie, o właśnie, o właśnie tego.
Pizza z tłustego czuje się jak pan krab.
Tam co jest? Co to za przycisk jest? Ja chyba nie umiem jeszcze tego. Co to jest? Nie. Nie przypominam się to, żebym znała coś takiego.
Nie mam antenek. Nie włączę tego.
O, proszę!
Jak tam się? Taki pobłysk jest, kurczę, jak widzicie.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Biedne dziecko. A to po co na dół? Kolejny pieniążek.
Czuję się jak pan Krab.
Teraz potrzebuję 4, tam mi się pomyliło. Wydawało mi się, że potrzebuję 4, ale 3 potrzebowałam wcześniej. A teraz dopiero potrzebuję 4. No kurde, wiecie, nic na to nie poradzę. Lubię zbierać wszystko, co jest dookoła. Mniej więcej na tyle, na ile mogę. A mogę dużo. <laughs> Za dużo. Zrobiliśmy chyba takie kółeczko. Górne kółeczko. Jeszcze tam muszę się na górę dostać. Tak, którędy? Może tędy. A raczej na pewno tędy.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Więc okej, skoczmy sobie. Tam jeszcze bym poszła, czekajcie. No i właśnie tak to się właśnie kończy u mnie, że ja zbieram wszystko. Bo lubię zbierać wszystko. Lubię widzieć, że mam czystą mapę, że i sam mi nie zostało. Zło największe.
Masz w dziób!
Tam jeszcze coś jest. No, okej. <gasps> Nie to ja się wolę skuć.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, Patryku.
Mogę być u góry. Mogę być u góry, dziękuję. Guzików nie pomyl. Dziękuję. Potrafię czasem grać. Raz na 100 lat. Nie no, bez przesady, aż tak źle nie jest chyba. Dobra, wyżej chyba nie ma nic. Tam jest coś, ale tam nie doskoczę, bo tam trzeba jakąś umiejętność mieć. Gro, czy ty... Jaką ty masz ten? Czy ja mogę tutaj na to wejść? To jest pytanie. Tak, mogę. Bez żadnego problemu można to zrobić w taki sposób. Został mi tylko ten dół tam do oczyszczenia ewentualnie. A ty co?
Ten okropny śluz pozostawiony przez tego potwora. Co za obrzydliwy stwór mógł zrobić coś takiego?
Oh no. Co za potwór.
Nie wiem. Dobra. O kurczę. Mama? <laughs> Nie no, żartuję.
Przepraszam, czy widziała pani?
Obawiam się, że nie. Jestem w trakcie prowadzenia kluczowych działań związanych z organizacją zawodów o Puchar Ślimaka. Jeśli chcesz wziąć udział w wyścigu, musisz zapłacić wpisowe w wysokości 5 batoników.
<laughs> Nie mam.
Jest tylko jeden sposób, żeby zdobyć tyle słodyczy, ile nam potrzeba.
Zabrać je dzieciom?
<laughs> Tak.
Nie, musimy przejść się po domach.
A, to chyba też dobry sposób.
No. Będziemy cukierek albo psikus. Dobra, gdzie mam pierwszy domek? Tu gdzieś był niedaleko, więc pójdziemy sobie jak najbardziej. Czyli co, ja faktycznie wyprzedziłam grę i za wcześnie wszystko, że ten.
Ja latam!
No i co? Ale tam jest ryba była, o co chodzi? Aha, bo trzeba, aha, po to były te domki może. No i co, nie ma. Dzieci, dajcie mi słodycze! Cukiereczek. Słodyce, tak! Słodyce, nie ma słodycy.
Cukierek albo psikus!
Albo ryba.
Widziałeś mojego ślimaka? Malutki, uroczy słodziak o bardzo ekspresyjnych rzęsach.
Jak jest taki słodki, to pewnie porwał go potwór!
O kurczę.
Zepsuł wszystkim Halloween, kradnąc nasze słodycze! Ostatnio widziano go, gdy pełzł po torze wyścigowym. Wydaje mi się, że ten tor musi prowadzić prosto do jego legowiska. To tam pożera niewinne słodycze i zwierzątka.
Biedny Gacuś.
Patryku, musimy znaleźć więcej słodyczy, żeby dostać się na ten tor wyścigowy.
Proszę, weź jeden z moich batoników na wpisowe. Należy ci się za ten świetny kostium.
Świetny kostium.
Dzięki!
Jasne. <laughs> Ale niech wam będzie. Świetny, zajebisty kostium. Kurczę, miałam ten Atomic Heart sobie pograć i
Dostałem skałę!
coś mi nie wyszło. A widziałam, że ten Atomic Heart ma dubbing.
Uuu, jeszcze więcej galaret.
<gasps> Ja, jejku, jejku, że tak się wyrażę. Ale się kurde pokusili, że tak powiem.
Wiesz, że wszyscy w mojej szkole mówią, że jestem najmądrzejszy, najzdolniejszy i najfajniejszy.
Cicho być, nie chwal się.
Bo tak właśnie mówią.
Chyba tylko ty. Osoby, które są jakieś tam najmądrzejsze i tak dalej, i tak dalej, nie chwalą się tym.
Wystarczy odrobina.
Są skromne. Znaczy, tak mi się wydaje. A nie, że się chwalą. O, jaki to jestem mądry, bystry, piękny i tak dalej. I tak. Nie. No nie bardzo.
Auć!
Nic mi nie powiesz, tylko auć.
Cukierek albo psikus?
Nie rozumiem twojego akcentu.
Cukierek albo psikus.
<laughs> Rozumiesz?
O! Czemu od razu nie powiedziałeś? Proszę, masz batonik. A tak w ogóle to ładny kostium.
Już skończ
Bardzo dziękuję.
On wziął jakby, no, gazy miał. <laughs> Może ma.
Potwory mnie stresują.
O Jezu. Mamusia twoja, czy żona, panienka, czy cokolwiek? Nie, to rodzinne prędzej, no to może siostra. Mama.
Uuu, jeszcze więcej galaretki. Cukierek albo psikus?
Ojej, co za widok!
Staruszka.
Jaki ładny kostium!
Jakie słodziaki!
Jak mogę wam pomóc, młodzieńcy?
Cukiereczek, czekoladkę, batonik, cokolwiek.
Słodycze! Słodycze, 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 słodycze!
O, oczywiście, słodziutki, proszę, masz tu batonik.
Słodziutki. O Jezus!
Wow, retro!
No! Retro. Stary. <laughs> Jak wino. O Jezus Maria, jak długo ta babcia miała tego batonika. Czekała na tą chwilę.
Cukierek albo psikus.
Od 3 dni próbuję znaleźć czekoladę. Prawie nic nie zostało poza...
Trzeba było tyle nie jeść.
Cóż, mógłbym wam powiedzieć, ale musicie obiecać, że podzielicie się ze mną łupem.
Jakim żeś łupem?
Zamieniam się w słuch. No, w zasadzie to w większości składam się z celulozy, ale...
Dobra. Słuchajcie, za moim domem rozbiła się dziwaczna i bardzo ciężka skała. Spadła prosto na moją czekoladową szopę.
O.
Może moglibyście ją przesunąć? Czekajcie, otworzę wam bramę.
Galaleta spadła. Odblokowano nagrodę. Czerwony i błyszczący.
Patryku, popatrz! To twoja skała!
O!
Halo!
Jeszcze więcej galaret?
Ała, ała. Bum.
O, ja latam!
No, skała. Jej, domek wrócił do domku. Czekolada tam jeszcze jest, poproszę.
Czekolada! Czekolada! Nareszcie czekolada!
<laughs>
Gdyby nie Gacuś, mógłbym wrócić do domu i oglądać powtórki Syrenamena i Skorupina. Lepiej, żeby miał dobry powód, by znaleźć się w opałach.
Jest w opałach, bo bawiliśmy się magicznymi bańkami i naruszyliśmy strukturę rzeczywistości, czym doprowadziliśmy do powstania kosmicznego chaosu, który naraził na niebezpieczeństwo całe Bikini Dolne.
Jest. O, jest.
Powiedziałem dobry powód.
No właśnie, a nie obojętnie jaki powód. Da się tak szczytować. Da się. <laughs> Hura. Uhu, nie hura. Jak ja tam wejdę? Jakoś muszę. Tylko jak? Panie, jak ja tam wejdę? Tędy? No tędy, ale i tak nie... Chciałabym iść w tamtą stronę. Dobra, wiecie co, skończymy sobie tu odcinek. W następnym odcinku ja się... No wydaje mi się, że tamtędy najlepiej. Tam, gdzie już byłam właśnie. To tam sobie pójdę i tam najłatwiej, najszybciej się dostanę niż tędy, bo ja nie trafię. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my wkrótce słyszymy się w kolejnym odcinku z gry SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake. Dzięki, cześć!